W kwotach dochody ogółem wykonane za rok dwa tysiące dziesiąty to kwota stu trzydziestu czterech milionów pięciuset sześćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych. W porównaniu do roku dwa tysiące czternastego, czyli plan na rok dwa tysiące czternasty to już ponad dwieście dwadzieścia milionów złotych, sto dwadzieścia trzy tysiące, czyli wzrost w stosunku do dwa tysiące dziesiątego roku o sto sześćdziesiąt trzy i pół procent na przestrzeni tych ostatnich lat. Wydatki majątkowe wykonane w roku dwa tysiące dziesiątym to ponad dziewięć milionów złotych, natomiast plan na pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego to ponad osiemdziesiąt pięć milionów złotych, zawierający się we wszystkich tych zadaniach inwestycyjnych, które na terenie miasta są realizowane, czyli porównanie roku dwa tysiące dziesiątego w zakresie wydatków inwestycyjnych do roku dwa tysiące czternastego to wzrost o dziewięćset czterdzieści cztery tysiące, dziewięćset czterdzieści cztery procent. Kolejny slajd, widzicie, widzi Szanowna Rada, y, s, s, skalę od roku dwa tysiące dziesiątego pokazaną y, nadwyżki deficytu operacyjnego tutaj w takich słupkach, to myślę, że to bardzo obrazowo możemy zobaczyć. Kolejny slajd to także realizacja budżetu za rok dwa tysiące trzynasty, czyli wynik finansowy ogółem, dochody plus przychody to ponad sto osiemdziesiąt sześć milionów dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych i wydatki plus rozchody sto osiemdziesiąt cztery miliony dziewięćset pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Czyli wynik finansowy ogółem zakończył się nadwyżką operacyjną w wysokości miliona trzystu trzydziestu sześciu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu siedmiu złotych i osiemdziesięciu czterech groszy. Kolejny slajd to realizacja budżetu i pokazanie wydatków, do, do, dochodów bieżących i wydatków bieżących, czyli różnicy pomiędzy stu pięćdziesięcioma jednoma milionami osiemset osiemdziesięciu pięciu, dziewięćdziesięciu pięciu złotych i miliona pięciuset siedemdziesięciu jeden tysięcy i pięciuset czterech tysięcy złotych. Wykonanie budżetu, które zakończyło się nadwyżką operacyjną, także wolnymi środkami w wysokości ponad trzech milionów złotych. To, to zawsze pokażę, pokazuję podczas sesji absolutoryjnej, a mianowicie sprawozdanie z wykonania dochodów budżetowych. Czyli widać tutaj tak kolorystycznie, dobrze to jest pokazane, może nie wszyscy na galerii widzą, natomiast no, główne, główne dochody, które, które są generowane z udziału w podatkach stanowiących dochód budżetu państwa, to jest dziewiętnaście procent, ale także pozostałe dochody od osób prawnych jedenaście procent, czy pomoc Społeczna czternaście procent. Kolejny slajd przedstawia wykresowo, wykresowo tą samą, to wykonanie dochodów budżetu według najważniejszych źródeł i widać subwencje z budżetu państwa, to jest największy ten słupek, najbardziej dynamiczny, ale także subwencje, udział, udziały w podatku dochodowym, podatki, opłaty lokalne, a także dochody ze sprzedaży mienia, które w ostatnich latach, w szczególności w roku dwa tysiące trzynastym, zostały zrealizowane na wzorowym, bardzo dobrym poziomie. I ten sam wykres, czyli sprawozdanie, czyli informacja z podziałem na poszczególne obszary, na które te wydatki są przeznaczane. I widać zdecydowanie, że największym obszarem ten jest ten obszar żółty, trzydzieści dwa procent oświata, którą z tego budżetu przeznaczamy właśnie na oświatę, i pomoc społeczna dwadzieścia dwa procent. Reszta, jak Państwo widzicie, to już są wartości o wiele mniejsze od tych dwóch głównych, które stanowią, stanowią gro tych wydatków każdego, każdego roku w budżecie miasta Świętochłowice. I myślę, że nie tylko to jest, to jest specyfika wszystkich miast, miast polskich. Szanowni Państwo, kolejny slajd to jest, to jest właśnie ta specyfika słupkowa, oświata i wychowanie, pomoc społeczna. Zaraz nawet to widać nawet takim słupkiem, który tak wystrzelił w górę, i pomoc społeczna. Dalej gospodarka komunalna i ochrona środowiska, pozostałe obszary, które z tym są związane. Poziom zadłużenia to są, to jest taki bardzo nośny temat w ostatnich miesiącach. Bardzo często słyszy się o tym, że gminy są zadłużone, że gminy zaciągają kredyty i pożyczki mimo trudnej sytuacji finansowej. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, kadencja dwa tysiące sześć dwa tysiące dziesięć, kadencja, która była przed tą, którą, którą my w tej, w której my w tej chwili jesteśmy. Na początku kadencji dwa tysiące sześć dwa tysiące dziesięć dwadzieścia osiem milionów złotych zadłużenia. Na koniec tej kadencji czterdzieści dwa miliony złotych, czyli wzrost zadłużenia o około czternaście milionów złotych przy braku, generalnie przy braku realizacji znaczących inwestycji na terenie miasta. Natomiast kadencja dwa tysiące dziesiąt dwa tysiące czternaście, czyli ta, która w tej chwili, w której zostało niecałe, niespełna pięć miesięcy. Na początku kadencji zastałem czterdzieści dwa miliony złotych zadłużenia. Na koniec roku dwa tysiące trzynastego czterdzieści dziewięć milionów, czyli wzrost o siedem milionów złotych. Wzrost zadłużenia gminy o siedem milionów złotych. Natomiast inwestycji w dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego zostało zrealizowanych za sześćdziesiąt trzy miliony złotych.
Czyli wszystkie te wydatki inwestycyjne i te wszystkie projekty i te przedsięwzięcia inwestycyjne realizowane ze środków Unii Europejskiej, te, których już nie da się nie zauważyć, to już nie da się ich gdzieś schować i zamieść pod dywan i powiedzieć, że ich nie ma, albo ślimaczą się, albo postępowania przetargowe są rozwlekłe. Nie, one wyrastają z ziemi. Mało tego, poprzedzone są dobrymi projektami, wnioskami, które uzyskują aprobatę i uzyskują pozytywną opinię instytucji, które je oceniają. Ale co najważniejsze, także każda z nich poprzedzona jest takim solidnym biznesplanem tworzonym przez fachowców. W szczególności te, które finansowane są z takich mechanizmów zwrotnych, chociażby jak kąpielisko na Skałce, z których wymagał do nas, od nas Urząd Marszałkowski, a co za, i Bank Ochrony Środowiska, a co za tym idzie także Komisja Europejska, żeby przedstawić im także dochodowość tego, te, tego, tego przedsięwzięcia i tej, tej inicjatywy. Poziom obecnego zadłużenia, i to trzeba sobie jasno powiedzieć podczas sesji absolutoryjnej, jest monitorowany i analizowany na, na bieżąco, ale co najważniejsze, spełnia wymogi restrykcyjnej ustawy o finansach publicznych. Kolejny slajd to stopy bezrobocia. To chciałbym, żebyśmy sobie wszyscy tego, z tego zdali sprawę, wszyscy sobie uświadomili, bo może nie wszyscy wiedzą. Ja jestem na bieżąco co miesiąc informowany przez dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy o stopie bezrobocia i liczbie osób bezrobotnych. dwa tysiące dziesiąty, warto sobie o tym powiedzieć, dwa tysiące dziesiąty siedemnaście przecinek sześć procent, dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem osiem osób, ilość bezrobotnych i następnie rok dwa tysiące jedenasty, dwunasty, trudne lata, gdzie wchodziliśmy w kryzys, w tą recesję, recesję gospodarczą, po to, aby w dwa tysiące trzynastym roku było osiemnaście przecinek cztery procent, ale już w dwa tysiące czternastym poprzez uruchomienie tych programów, o których mówiłem przed momentem, między innymi ten poziom spada do, znowu do siedemnastu przecinek sześć procent i liczbowo przedstawia się w ilości dwa tysiące trzysta czterdzieści osób. Oczywiście, że jest to nadal wysoki poziom i nadal powinniśmy wykorzystywać wszystkie możliwości i szanse, które daje nam, dają nam zarówno środki, które możemy pozyskać z obszarów krajowych, krajowych, ale także tych związanych z funduszami europejskimi, ale także to wszystko, co jest robione w zakresie uzbrajania terenów inwestycyjnych, tworzenia nowych miejsc, które mogłyby być oddane pod inwestycje. Wysoka Rado, reasumując rok dwa tysiące trzynasty, mimo że był rokiem także dla samorządu, także dla jednostek samorządu terytorialnego rokiem, rokiem trudnym, gdzie ucięto nam udział w podatku dochodowym od osób fizycznych, gdzie narzucono na nas dodatkowe zadania, o których wcześniej mówiłem podczas prezentacji z zakresu zarówno pomocy społecznej, ale też tych, tych Czasami rozbieżnych działań związanych z, z oświatą. Gospodarka finansowa prowadzona była zgodnie z kierunkiem podjętym przez uchwałę budżetową przyjętą w grudniu dwa tysiące dwunastego roku i, i zgodnie z, ze zmianami, które były podejmowane w trakcie całego roku. Dochody zostały zrealizowane bieżące na bardzo przyzwoitym, bardzo dobrym poziomie. Dlatego też rok dwa tysiące był kluczowy, on także wytyczył pewne kierunki rozwoju Świętochłowic w roku dwa tysiące czternastym i na pewno te działania i te kierunki są podejmowane i realizowane w roku dwa tysiące czternastym po to, aby zakończyły się sukcesem przede wszystkim dla miasta Świętochłowice, ale także, ale przede wszystkim dla ich mieszkańców.